Cześć, chciałabym Wam dzisiaj pokazać moją pierwszą inspirację w ramach gościnnego DT dla Craft O'Clock. Pracowałam na kolekcji Touch of Nostalgia, czyli dotyk nostalgii. I do oklejenia tego boksa wykorzystałam dużą kolekcję. Miałam tam całą kolekcję i w sumie nie pamiętam, czy mi coś w ogóle zostało z tej kolekcji. Wykorzystywałam też oczywiście elementy do wycięcia, których jest dużo do tej kolekcji, zarówno kwiaty, jak i tutaj różne inne pozostałe grafiki. Zresztą zaraz je zobaczycie tutaj w tym boksie, bo moja pierwsza praca to jest coś, w czym czuję się dobrze i dlatego właśnie wybrałam tą formę na pierwszą inspirację. Box jest dość duży, bo on ma rozmiar 12 na 12 i w związku z tym bazę musiałam zrobić sama. I tak jak mówiłam, okleiłam ją papierami z dużej kolekcji. Myślę, że wyszedł taki dość klimatyczny. Tutaj na wieczku użyłam też troszkę tekturki, znaczy tekturkę użyłam, sznureczek, kwiaty z materiału. Troszkę gdzieś tam pojawia się też koronki. No i taka, <laughs> powiedzmy, delikatna kompozycja z elementów do wycięcia. I po otwarciu box prezentuje się tak. Każda z tych ścianek jest harmonijką otwieraną na magnes i po otwarciu mamy 3-4 miejsca na zdjęcia. Już kiedyś robiłam takiego boksa, ale pamiętam, że nie pokazywałam Wam go tutaj, bo to był boks dla koleżanki i no nie zdążyłam nagrać filmu, żeby pokazać, jak on wygląda. A ten boks <laughs> zostaje na razie u mnie, także mogę na spokojnie Wam pokazać. I tutaj każda z tych ścianek się otwiera. Ścianek jest 4, więc zmieści się tutaj no teoretycznie 16 zdjęć, chociaż tak jak widzicie, tutaj mam białą kartkę naklejoną na wypisanie jakichś, nie wiem, życzeń, no jakichś słów dla osoby obdarowanej, która by ewentualnie tego boksa dostała.
I teraz Wam pokażę z bliska te ścianki, jakie ozdobiłam. Ozdobiłam je tylko elementami do wycięcia i tak jak widzicie, są jeszcze tutaj napisy. Elementy do wycięcia są na serwetce wyciętej wykrojnikiem. I każda kompozycja mniej więcej, no chciałam zrobić tak, żeby było wszystko ze sobą spójne. I tutaj te napisy też tak dobierałam, żeby pasowały do tych moich ozdób na tych ściankach. Także tak się prezentują boki. Natomiast na środku zrobiłam pudełeczko. Znaczy zrobiłam w sumie, powiedzmy połowę miałam gotową w sensie bazy, bo ten dół to jest rolka po taśmie, tej pakowej takiej. I ja ją okleiłam papierem skrapowym. Tutaj na górze przykleiłam taki rancik, bo na początku myślałam, żeby zrobić to na magnesy, tutaj takie malutkie magnesy przyczepić, ale ostatecznie to ta pokrywka niczym nie jest przymocowana. Ona tutaj od spodu ma takie dodatkowe kółeczko, które wchodzi mi tutaj w ten otworek i dzięki temu ta pokrywka też nie lata. Także można powiedzieć, że w sumie stabilnie siedzi. No i wieczko też tak delikatnie ozdobiłam elementami do wycięcia i kompozycją kwiatową. Także dajcie znać, jak Wam się podoba moja pierwsza inspiracja dla Craft O'Clocka. Dla Craft O'Clocka. Ona już się w sumie pojawiła jakoś tak w połowie, pod koniec lipca. Także może mogliście ją już widzieć. Także mam nadzieję, że Wam się podoba. <laughs> Ja w sumie jestem zadowolona z tego boksu. Uwielbiam robić boksy, także to było dla mnie czystą przyjemnością zrobienie takiej pracy. No i ta kolekcja też jest bardzo ładna, taka no, w moich w sumie kolorach, bo lubię takie ni to niebieskie, ni to zielone z różem. I brązów też jest tutaj sporo. Także ja jestem ogólnie zadowolona. Rzadko jestem zadowolona ze swoich prac, ale z tej jestem, chociaż kwiatki troszkę tak, no niby pasują, ale coś bym w nich zmieniła. Także to by było na dzisiaj. Niedługo pokażę Wam jeszcze drugą inspirację. A dzisiaj życzę Wam miłego dnia i do zobaczenia niedługo w kolejnych filmach. Pa, pa.